No, witam bardzo serdecznie z tej strony Skuller i chciałem właśnie małe ogłoszenie parafialne. Tak, bo akurat to jest to specjalne wydarzenie, gdzie jestem naprawdę w eleganckim garniaku. I cóż, to właśnie sprawa jest taka, że już powoli ta już seria już dobiega tak naprawdę końca. Zostaje mi tak naprawdę dwie rzeczy główne, które chciałbym zrobić. Czyli chociażby między innymi to właśnie toczyć w końcu walkę z Witherem i no i wskrzeszenie na nowo chociażby smoka. I ponowne chociażby ponowna z nim walka. No i no właśnie muszę wam powiedzieć, że Minecraft już nie jest już taki sam jak kiedyś. No i naprawdę myślałem, że coś uda mi się jeszcze pokombinować, ale no niestety no już mi się nie udaje za bardzo. No, chyba mam wrażenie, że już do tego kontentu tego typu się nie nadaje. I tak, ja jeszcze nie wiem, co będzie właśnie z tym Minecraftem. Totalnie nie wiem, co będzie. Ale mam nadzieję, że chociażby na Minecraft Live trochę nam zapowiedzą więcej nowości i mam nadzieję, że w najbliższe aktualizacje będą mieli więcej i naprawdę interesujących treści, które naprawdę trochę nieco rozmaicą Minecrafta, bo nie da się ukryć, że no trochę z tym jest akurat bieda. To jest akurat, no już dupy nie urywa. No niestety. No niestety. Ale jednak dobrze, jak będzie już naprawdę wartościowy content, który nam dostarczą w najbliższej aktualizacji, to może wtedy wrócę do tego i zrobię drugi sezon Edek Crafta. Ale jak na razie to już chcę już zamknąć. Więc dobra, no to właśnie jedyne, co już właśnie mi zostaje, to właśnie no to właśnie stoczenie walkę z Witherem. To jest właśnie jedyna rzecz, którą chociażby chciałem już zrobić w tym odcinku. Chociaż właśnie chciałem jeszcze trochę napolować na gasty, żeby trochę pozdobywać właśnie jeszcze te kryształy, dzięki którym bym oczywiście skrzesił smoka. Więc jeszcze tylko napoluję właśnie na łzy gasta. Czy na 4. No to będzie akurat, no tak jak już mówię, to będzie ewidentnie koniec serii Edek Crafta. No niestety, tak już niestety jest. No i właśnie też właśnie patrzę na statystyki ogólnie YouTube'owe. I właśnie już ten content Minecraftu już nie jest taki sam. Już mało kogo to interesuje. Chociaż i tak właśnie wydaje mi się, że już ci większość widowni to jest, wydaje się bardzo leniwa, ale to strasznie leniwa. Ja robię specjalnie dla was content, ale to właśnie takie rzeczy właśnie się dzieją. Ale wiele innych jeszcze rzeczy zrobię pewnie, żeby jednak chociażby dokończyć właśnie te dane achievementy, które chciałem wykonać. Przynajmniej chociażby to może bym zrobił. Właśnie te rzeczy chciałem właśnie jeszcze zrobić, czyli właśnie przywołanie znowu smoka, no to i to. No a myślę, że dałoby się bez żadnego problemu, myślę, wykonać. Ale też właśnie to już widać, że już zająłem się właśnie chociażby Soulsami i skupiłem się na Overwatchu, bo właśnie strasznie... To właśnie strasznie mi zależało, żeby jednak kontynuować takie rzeczy. Chociażby przede wszystkim też to, że też pracuję przede wszystkim o animację, więc Więc też możecie się spodziewać prędzej czy później na moim kanale. I nie chcecie przekazać kolejnych odcinków z tych wszystkich filmów, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, chyba że jeśli faktycznie lubicie mnie oglądać, no to możecie zasubskrybować i no to wtedy można bo wtedy podyskutować, czy faktycznie lubicie oglądać moje filmy. No ja jestem ciekaw, nie? No, czy ktoś tu jeszcze w ogóle lubi mnie oglądać, nie? Ale nie jestem pewny, czy w ogóle dobrze się <laughs> nagrywa mój głos. No, strasznie chociażby problematycznie z tym mikrofonem, ale to już nic nie poradzę. Słyszę gasta. Tylko że właśnie, że zrobię sobie na wypadek screena tych koordynatów, żebym chociażby wiedział w razie czego, jakby miało się wrócić już. Zaraz to no ogarniemy, spokojnie, zaraz ogarniemy Withera. Tylko chcę naprawdę załatwić te rzeczy i no i wtedy będę szczęśliwym człowiekiem. Kurde, jak ja nie lubię tu chodzić. No i gdzie jest ten gaz, kurde, no bo zawsze lubię mi się tu respić, nie? W takich momentach to lubił mi się strasznie się respić gdzieś tutaj, no. I co teraz, ja mam go szukać tutaj? Ty gaście, no. Ogarnij się ty. No gdzie ty w ogóle? Respi się. Przecież to jest chyba wystarczające miejsce, żeby się tu respił. To jest to sama forteca? No gdzieś są one, no, nie, no nie rób ze mnie jaj, ty. Tu jest, kurde. No i nie ma. No to super. No to, że życie by się gubił, nie? Ja pierdzielę. To no nareszcie, ile można było, no. Jest! 4 łzy gasta. Nice! Tyle akurat chciałem, dziękuję bardzo. To ja już mogę się już spokojnie wrócić i po prostu zająć się tym, co chciałem zrobić. Nie wiem, czy to jest ta sama. Nie wiem, już nie kojarzę. Chyba że właśnie... No właśnie, może ze względu na to, że mnie dawno tu nie było. To czekaj, bo w sumie chyba i tak też właśnie potrzebuję oczy, więc... Fajnie było trochę nazbierać tego. Cyk. I cyk. Dobra, chyba powinno starczyć mi tyle chyba. Mam nadzieję. Nie, no przynajmniej starczy jak na razie. 215 minus 500. Mam 4 gasty, no 4 łzy, tak, super. To już można już, dobra, to już można już te sprawy już załatwić. No i dobra. <sighs> Okej. No to już mamy kolejne rzeczy do ogarnięte. Mam tu już akurat na zapas. Cyk, cyk. Czekaj. Nie to. Cyk.
Okej, jeszcze narobić sobie szkła. No i zaraz to się będziemy się lać, kurde, z tym Witherem całym. Właśnie myślałem, no i właśnie najlepiej jest właśnie zakończyć tą serię z hukiem i rzeczywiście tak zrobię. Jak będzie faktycznie drugi sezon EDCrafta, no to wtedy powiadomię i mam nadzieję, że wtedy z tym wszystkim będziemy razem. No i właśnie jeszcze tutaj właśnie naszykowałem sobie parę mi potrzebnych rzeczy, czy właśnie tych potków, chociażby takiego zwiększony skok 2, bo właśnie będzie latał. Siła, żeby właśnie trochę też nabić sobie i szybkość. No uznałem, żeby właśnie te miksturki powykorzystać i tak dalej, więc no czemu nie. I chyba tutaj chowałem, nie? Tak, tu mam schowane koksy. No, mam swoje koksy. No, trochę się nazbierało w ogóle. Chyba od tych komnat prób czy innych tam struktur, więc fajnie już wykorzystać. A, i w sumie chyba jeszcze na wypadek jeszcze wezmę przynajmniej totemy. No bo coś czuję, że mogą mi się tu bardzo przydać. Aż 4 totemy. Ja pierdzielę. No, nazbierało się po tych rajdach. No i dobra, gdzie ja uznałem, że ja tu będę walczył? No właśnie uznałem, że właśnie tam, gdzie zazwyczaj spędzałem, czyli właśnie tutaj. Czyli właśnie w tym miejscu gdzieś. No i dobra, mam już w razie czego już posegregowane, więc dobra. No mam nadzieję, że tutaj będzie mniej więcej... No, powiem wam, trochę stresowa jest, bo jeszcze się nie biłem z Witherem, więc nie wiem, jakie będą finalne efekty. Chociaż mam nadzieję, że z takim wyposażeniem i innymi takimi rzeczami, no to myślę, że raczej nie będzie aż takiej lipy, mam nadzieję. Zresztą nie lata przygotowań i wiele innych rzeczy, no to jednak coś, jednak o czymś świadczy, nie? Tak, to było tutaj. Oh my god. Wolę coś w ogóle, żeby trochę... Wolę coś wziąć, żeby nabrać sobie energii. Potrzebuję siły. Dobra. Czy jesteście gotowi? No ja nie wiem, czy jestem gotowy, ale po tyle przygotowaniach raczej powinno się udać. Dobra, cyk! I wolę się oddalić już od niego. Dobra, to było tylko te wszystkie efekty. Póki jeszcze. Cyk. I dobra. Nie dałem. Nie tak go nie dosięgam. Najpierw.
Jabłko. Dobra, wiem, jabłko, wiem, jabłko jednak. Chodź tu, chamie. Dobra, można. Tak mi się skończył. No dawaj. O, właśnie. Kolejne jabłko. Kurde. No już. Nie biorę. Zostało, jest. Dobra. Jest netherowa gwiazda. To było mądre, żeby jednak go zamknąć w tym pomieszczeniu. No i dobra, jakoś to poszło. No, trochę by mnie poniszczył, ale myślałem, że będzie bardziej niszczycielski. No wiecie, no przynajmniej na Bedrocku on był taki dosyć niszczycielski, ale nie spodziewałem się, że będzie mniej na Javie. Dobra, jest obsydian. A i jeszcze... No to miałem w sumie jeszcze. Okej. I uwaga, dobra, mamy to. No i dobra, mamy już naszego przekaźnika. Mamy na naszego beacona. Nice. W sumie coś tutaj może być już nawet postawione. Trochę pójdzie żelazo, ale dobra, to już mam zapas żelaza. No. Nawet mi się produkuje co chwilę. Gdyby jeszcze było bardziej prestiżowe to ze szmaragdów, ale cóż. No i dobra, cyk.
Najciemniej pod latarnią. Aha, ja musiałem... O, panie. Dobra, na razie nie chcę mi się w sumie... No bo i tak w sumie już z tego nie skorzystam. Choć myślę, że w drugim sezonie jakbym już skorzystał, to no to myślę, że jak najbardziej. No i cóż, moi drodzy, to będzie naprawdę... No i w sumie już jedyne, co jeszcze właśnie mi zostało, to... No to przywołanie smoka.